Siema, ja jestem Dodomaster, ze mną dzisiaj jest Pilotix sto dwadzieścia.
To ja co się... <gasps> No nie, skrót klawiatury! Czego? O, o, o.
Pilotix ma skrót klawiatury, dobrze?
Dobra. Dobra. Bo jak klikam ciągle shift, to mam skrót klawiatury.
No, jest takie coś, dobrze. Yy, oprowadzałem już was po gildii, ale tu się zmieniło. Yy, Pilotix tutaj ostatnio doszedł do gildii i buduje tu swój domek, o tu.
A co się zmieniło? Ale jest pięknie, no przyjemnie, nie? No.
No, bardzo przyjemnie, tyle powiem.
Ach, czuję to podziemne powietrze.
Chcesz coś? No, też czuję to podziemne powietrze.
Mam skrzynię!
Ile?
Mhm.
Skąd masz, skąd miałeś drewno?
No, rąbałem, jak nie szukałeś.
O! Dobra, no to ja, ja idę na, na...
Mam dużo drewna. Dobra, idę z tobą.
To idę na... Okej.
Nie wiem, gdzie idziemy, ale... Oprowadź mnie po gildii w ogóle.
Okej, a to oprowadzałem cię już poza odcinkiem.
Ale do tej wieży...
A chodź, chodź, pójdziemy do kanionu, bo jakbyś oglądał pierwszy odcinek, to byś wiedział, gdzie, gdzie jest kanion, ale... O, o masakra, jak my tu przejdziemy.
Sorry, chyba cię walnąłem. Nie, bo ja nie mam tego ogniowego, to ci nie mam. Dobra, nieważne.
Okej, dobrze, chodź.
Nie mogę cię w sumie walnąć. Dobra, nie, nie, nie było.
No, bo, bo jesteśmy z jednej gildii, nie ma... O, dobra, chodź, chodź, chodź.
Uwaga!
O, ale masakra.
Ach, to było...
Dobra, chodź, pilo... Y, chodź, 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 patrz. Y, tu na pierwszym odcinku szłem, szłem, szłem.
Mhm.
No i to tam gdzieś był kanion.
Mhm.
No tutaj gdzieś dokładnie jest, o. Nie spadnij, bo, ja, bo jak tu się Karol kopał, to masakra. Zatrzymałem się na tym klocku. Ty, i na, podczas odcinka tam spadłem na dół. <laughs> Przypadkowo.
E, zginąłeś?
E, nie, wykopałem się.
Stop.
Ty, jak na ciebie kliknę prawym przycisk shift i prawym, to wyskakuje informacja.
Ty no, gracz, demon, gildia, miejsce,
Za... Zabójstwa zero, śmierci trzy. A ty?
zabójstwa. Jak śmierci? Nie, nieprawda.
Co?
A, oszukałem.
Ile mam śmierci?
Ty?
No.
dwieście trzynaście.
Co?
Nie no. E, czekaj, bo...
Aha, ze wszystkich edycji. No, możliwe, możliwe.
Nie, czekaj. Nie wiem, żartowałem. Czekaj, nie, nie mogę ci wykliknąć prawdy.
A, powiększę sobie czat, bo nie widzę. O nie to. Gdzie się powiększa czat?
Man.
A tu.
No nie mogę dla ciebie, dobra, idziemy.
Dobra, idziemy. No to idziemy, idziemy po drewno. No jak ja tak lubię chodzić. Masakra, tylko na tym serwerze coś się nie da. A, szkielet, idź sobie. Także, pilo... Faj, fajnie by było, jakbyś zaczął nagrywać na YouTubie.
Nie, nie wiem, tak sobie. Nie wiem. No może zobacz.
Może ci się zachce.
Zobaczymy.
Jeszcze.
Zobaczymy.
Dobra, chodźmy. Także pokazywałem wam, jak tu szłem? Chyba, chyba wam pokazywałem. O.
Nie pokazuj kordu!
Nie, nie pokazuję.
O.
Także jest Pilotix to... Oj, no, to jest y, znak rozpoznawczy Pilotixa. Taki. Graliśmy sobie w WoWa, ja testowałem, jak, jak działa y, takie, taka jedna rzecz, jak działa ten tak, tak beknął, że jak puszczę sobie to nagranie, to mi się mikrofon psuje i poważnie, słychać mnie jest bardzo cicho. A to mówię tak, tak na serio. Ile F P S-ów przy nagrywaniu na YouTubie? E, spoko. Jak on...
Ej, pokaż mi, ej, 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 ta wieża, ej, ej.
Tu, tu trochę buchałem stack T N T, ale to nieważne.
Ej, to pokazuj mi to.
Y, to jest, szczerze mówiąc, nie wiem, co to jest, ale tu się chowałem, jak sprawdzaliśmy z dziadkiem prasę, bo dziadek przyszedł i chciał sprawdzić. O, tu jest super zejście do Karola pokoju.
Aha, to pamiętam.
No, tak, tam jest... O, tu jest, tu jest, są nasze obliczenia wspólne. Patrz, przedłużenie gildii, znaczy powiększenie za dziesięć, za dwadzieścia, za trzydzieści, za czterdzieści, za pięćdziesiąt szmaragdów. Ogólnie i teraz gildia jest do tego klocka. Tak, dobrze. E, to idziemy po drewno?
Eee, ale pokaż mi jeszcze wieżę. Jak tu się wchodzi?
E, pa, e, widzisz, widzisz, nie wiesz, jak się tu wchodzi.
Woda mnie.
A tutaj się wchodzi. Baga Bec. Zaśpiewaj coś, Pilotix.
I want you bag of beds, bag of beds. I want you bag of beds, bag of beds.
Poczekaj, tańczymy na F pięć.
Co?
Tańczymy na F pięć, no chodź.
Dobra. E, czekaj. Bag of beds, bag of beds, bag of beds. Nowa muza, zapodaję muzę. Ja jestem gumiś, a ja twój gumiś, takiego misia aż to nawet dziś i dziś.
Ty jesteś...
Oh yeah, ba ba, ba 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 już.
Ej, Gumimiś się nazywa Gumimiś, bo pu... E, Gumimiś się nazywa Gumimiś, piosenka, bo puszczę tutaj w tym momencie.
No.
Ok, będzie pro.
Co tu jest zakodowane? No nie mógłbym go...
E, a tu jest szybkie zejście. Karol lubi szybkie zejście.
Mogę?
Co?
Odkopać.
Po co?
No tak, mogę?
Tam, a poczekaj, żebym się nie zabił, jak będę skakał.
A.
Bo tu jest do skakania. Co, co, co ty masz tam do odkopywania, szczerze mówiąc?
A tu nic nie ma. Chyba nie nic.
Dobra, już mogę skakać?
A gdzie ty masz skakać?
No tutaj. Bo to jest szybkie zejście z góry, jakby...
Aha! Nie!
<laughs> Jaki debil.
Ej, nie odebrałam. Aha.
Dobra, idziemy ścinać, czy zajdziesz skoczyć?
Idziemy ścinać.
Okej, dobra, proszę państwa. Pilotix wspina się na Olimp.
Nie widzę cię. O, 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 bo zginę.
Nie, jeszcze raz.
Trzy serduszka.
Pilotix wspina się na Olimp, by następnie zeskoczyć z niego jako pierwszy człowiek świata.
Ale nie idziemy ścinać.
Co?
Idziemy ścinać. Nie, nie będę skakał.
No to po co ty tam idziesz, jak będziemy ścinać drzewo? Tam nie, nie rosną tam drzewa.
Będziemy ścinać. Aha, bo my nie tędy. Hmm.
Jezu, jaki debil. A nie, możemy się skoczyć długo, chodź.
Zaskoczę jednak. Nie, możemy skoczyć.
No właśnie, idziemy sobie skoczyć.
Nie, zetnę, zetnę! Uuu.
<laughs> Byłeś?
Nie.
Jaki debil, no naprawdę.
Dobra, idziemy stąd, Dawid. Znaczy...
No, Dawid. Jestem Dawid.
Zapomniałem, jaki masz nick.
<laughs> Mówiłem, mówiłem to już na pierwszym odcinku, że jestem Dawid.
Czekaj.
Dobra, nieważne.
Teraz.
No nie mam nic do murowania się?
O, demon! Demon. Nie będę ci mówił Dawid, dobra, Dawid?
No.
A ja nie chcę zdradzać mojej tożsamości, więc nie mów mi po tożsamości.
Okej, chyba ci już powiedziałem w tym odcinku ze dwa razy.
To z tego!
Dobra.
Ale nie mów mojej tożsamości.
No, gdzie to polazłeś?
Nie wiem. A tu, tu. O. Tu, o, tu, tu.
Aha. Yy, las, idziemy tutaj. Tutaj zazwyczaj ścinamy drzewo. Ale mi, ale mi wygodnie na tym fotelu.
O, ej, chodź, chodź, chodź.
Co, co?
Muszę ci coś... Ja, jeśli to odnajdę, to jestem koks.
A co?
Jak uciekałem...
No.
Dobra, wytłumaczysz to później. To ten... Zrobiłem świętą skrzynię i w niej święte jabłko. Jeśli to znajdziemy do...
Aha, <laughs> pamiętam. Przede mną uciekałeś wtedy, czy przed mamami?
Przed tobą, nie?
A.
Albo cię wkopnąłem do tego, tego, nie?
No spoko. Znaczy, nie wiem, to było takie głupie.
Dobra, nieważne, szukamy tego z tej skrzyni.
No dobra, ja nie wiem gdzie to...
Czy jest wioska?
A tu jednak jest ta wioska. No wiem, jest tu wioska, my ją obrabowaliśmy z Karolem. Tylko Karol mi mówi, że dzisiaj jest wioska, ja nie wiedziałem gdzie. O, ale mi myszka wariuje.
Dobra, mm, nie, nie chcę się szukać.
Defekt...
Ale jeśli ją znajdziecie, bo to jest skrzynia, a w niej jabłko. Jeśli ją znajdziecie, jesteście koksy.
Defekt się stwierdzi, jak to zobaczy.
Każdy, kto ją znajdzie, ma wstęp naszej gildii.
Ej, Kuba, zrobimy tajną bazę w studni?
Co?
Zrobimy tajną bazę w studni?
Bazę? Ej, już nie jest fajna, bo powiedziałeś.
A, no to... Zrobię jakiś fej.
Chyba że teraz nie będziemy mówić, że ją zrobimy i teraz powiemy, że nie będziemy jej robić.
Dobra, nie, Kuba.
Nie, nie będziemy jej robić.
Nie, nie będziemy jednak jej robić, nie.
Zrobimy, Dawid, dobra?
Dobra.
Hihi.
Dobrze, ale tego nie słyszą.
Żal kropka P L.
Ż, ż, lol.
No, dobra.
No.
Co robimy teraz?
Ścinamy drewno!
Ej, zmierzch zapada, wracamy?
<laughs> Jeszcze nie, nic nie zrobiliśmy.
Z tego.
O, jak ja, jak grałem na laptopie, laptopie Karola Masakra, jak się ciął, ale to nieważne. Tu się gdzieś zakopałem pod ziemią.
Tu?
A nie, to ja się tam zakopałem. Przecież stamtąd powstała nasza gildia. Co ja mówię? <laughs> Dobra, ścinaj drzewo.
Dobra, ścinamy. Nie brzozowe, nie ścinaj brzozowego, nie!
Przepraszam, przepraszam, już naprawiam, już naprawiam.
Nie, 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 to jest zakażone, to jest zakażone.
Już naprawiam. Ta, ta siekiera mega wygląda na tym teksturpaku, musisz to zobaczyć.
To jest robotyczne.
Hmm.
Ogólnie usunąłem wszystkie filmy z mojego kanału, tylko ma, teraz nagrywam od nowa, w lepszej jakości już na nowym kompie masowym.
Jak? Czemu?
No bo tamto był dziadowek.
Ale tak, że już nie robisz ty? Ty?
Jakich?
Ty na zamówienie.
A nie no, robię, tylko jest chwilowa przerwa. No właśnie, właśnie mam siedemnaście komentarzy od tego, także mówię wam, że na razie jest chwilowa przerwa.
A, to... A nie, tak zrobi, Dawid się wyrobi, wiem o tym. Znaczy, no, Dawid się.
No, bo mam na razie za dużo zamówień i za dużo w ogóle rzeczy mam na głowie.
Dasz radę.
Także brzuski nie ścinaj, bo brzuski są ładne.
Wiem, niech się rzuca. Przecież ja ci to powiedziałem.
No wiem.
A jak ja jestem inteligentny, że ode mnie upadł.
O nie, no jutro do szkoły, Jezu, ja nie wierzę, jakie mi się nie chce iść chodzić do szkoły.
No po co iść do szkoły? Nie, ja w sumie muszę, muszę robić. No ale co z tego? Ale jutro jest piątek, idę na corn doga.
O chłopie, wiesz ile tu będzie przerywników z tym, bo ty, ty ciągle gadasz coś głupiego.
Uuu. W czasach no, no. Ja? Ja? Ej, ej, ty siebie słyszysz?
Nie.
Kuba, do widzenia.
Już, już kończę.
<laughs>
Dobrze mu.
To się wytnie.
Nie wycinaj tego. Do widzenia.
Dobra, nie będę. Twoja mama będzie na nagraniu, musisz się zapytać, czy daje prawa autorskie swoje.
Do widzenia, do widzenia widzowie, do widzenia Dawid. O, do widzenia.
Gdzie idziesz?
No, nie wiem, mama mnie była.
A dobra, to, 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 no to przerwa. Y...
Nie, ogólnie już kończę, już nie będzie.
Aha, dobra, no to poż, poże, przy,
Dobra, pa, ale nie kończ odcinka, kręć.
po, pożegnaj się.
Wierzę w ciebie.
Nie, pa.
Pa, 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 pa.
Pa, pa ludziska.